Zakończyliśmy zmagania w półfinałach Mistrzostw Polski strefy C w siatkówce kobiet. Byliśmy gospodarzami tej strefy. Turniej bardzo udany, poziom był bardzo wysoki. No zresztą zawodniczki pochodzą z pierwszej, drugiej ligi, więc windowały ten poziom siatkarski.
Nasze zagrania taktyczne, które sobie założyłyśmy przed tym meczem, realizowałyśmy, a przede wszystkim to, że na co dzień ze sobą trenujemy, gramy w jednej drużynie, w jednym klubie. W związku z tym świetnie rozumiemy się na boisku i myślę, że to przyczyniło się do wygranej z Krosnem i nad pozostałymi zespołami. Myślę, że były tu różne zespoły z różnymi aspiracjami, różnie przygotowane, ale myślę, że był dość wysoki poziom. Na pewno ten mecz z Krosnem stał na dość wysokim poziomie.
No, myślę, że poziom jakby całych półfinałów był naprawdę wysoki, bo każdy mecz był dosyć zacięty i wyrównany. To był moim zdaniem świetny turniej. Hala, hotel, wszystko po prostu było dopięte na ostatni guzik i myślę, że naprawdę fajna w sumie i wycieczka, i turniej, i chętnie będę tu wracać na pewno.